W ogóle ciężko opisać, jakie są emocje. Przede wszystkim adrenalina wzrasta niesamowicie, jeżeli chodzi o trasę. Podejrzewam, że będzie bardzo ciężka, dlatego wszyscy podejrzewam, są zestresowani, ale będzie moc, będzie piekło, damy radę.
Hear a sweet voice from the fountain. Take a ride to the moon to see the mountains. Come on, pretty baby, come on, pretty baby, come on. Come on, pretty baby, come on, pretty baby, come on. Strange whispers behind the green door. The key is not what you're looking for. Come on, pretty baby, come on, pretty baby, come on. Come on, pretty baby, come on, pretty baby, come on. Oh, woman, can't you hear? Through the haze I call your name to cast a spell on you. I break the levee, yes I do. White waters take you in a stream. Your body's now upon you can't redeem. Come on, pretty baby, come on, pretty baby, come on. Come on, pretty baby, come on, pretty baby, come on. Step in and trip out to the sea. Glance the goddess you will be.
Oh woman, can't you hear? Through the haze I call your name to cast a spell on you. I break the levee, yes I do.
Każdemu bym to polecił, kto tylko chce się sponiewierać, umoczyć w wodzie, w błocie, także polecam gorąco, zapraszam za rok.
No po prostu masakrator. Super atmosfera, świetna pogoda, zabawa na całego.
Mój, mój pierwszy bieg w życiu i niesamowite emocje. Kurczę, takie coś to warto, warto naprawdę przeżyć, nie? To naprawdę to nie będzie ostatni bieg w moim życiu. Zasieki, gór, górki pod górkę, cały czas coś się dzieje. Więc jest super.
Step in and trip out to the sea. Cleanse the goddess you will be.